Cześć. Przychodzę do Was z podsumowaniem poprzedniego miesiąca, miesiąca lutego i z planami na kolejny miesiąc. Mam taką małą ściągę, żeby się w tym nie pogubić. Może mi się uda to nagrać bez cięcia. Teraz jest to takie podobno bardzo modne, że po prostu nie zatrzymujecie kamery, tylko cały czas nagrywacie. Mam nadzieję, że się uda. A ja korzystam z chwili, bo dzieci są na polu i nikt mi tutaj nie przeszkadza. Jest Jasiu, ale jest zajęty swoimi sprawami. Laurka poszła spać, Milenka się tam czymś zajmuje. Także może uda mi się w chwili coś nagrać. Jak to się mówi, mamy chwilę. Podsumowanie lutego. Co nam się udało? Jeśli chodzi o organizację, troszeczkę odgaciliśmy dom i część strychu. I w sumie taką dobrą motywacją dla nas było dzień wyrzucenia segregowanych śmieci. Także im bliżej tego dnia, tym bardziej już trzeba było się sprężyć, żeby powyrzucać wszystko, co jest niepotrzebne. Organizacja pokoju zabaw, jest tego filmik. Tam nagrane macie, jak wygląda pokój zabaw, jak są podpisane różne miejsca, szufladki, pojemniki. Naklejałam specjalne napisy. Raz, że pomaga to później w porządkach, a drugi raz dzieci uczą się też czytać, także polecam. Jeśli chodzi o powrót do Zero Waste, no to udało się zrobić taki przegląd i mam nadzieję, że już w tym tygodniu zobaczycie taki film podsumowujący, jeśli chodzi o jak to u nas wygląda w domku. No i jeżeli chodzi jeszcze o ogród, właśnie mieliśmy zaplanowane taką tablicę ogrodową i to nam się udało zrobić. I przekopałam ogródek. Jeśli chodzi o zakupy, miałam zaplanowane, że kupimy lustro i okap, no i niestety dalej nie znalazłam. Przejrzałam cały portal O L X i nie udało mi się tego znaleźć. Ale za to kupiliśmy krzesła do wyspy, także już można z nami gotować. I uzupełniłam też całą chemię domową, czyli jeśli chodzi o wszystkie płyny, proszki, środki do sprzątania, sól do zmywarki, nabłyszczacz. Także to wszystko mamy.
Jeśli chodzi o zdrowie, znalazłam fantastyczne miejsca ze zdrową żywnością. Udało mi się też kupić u lokalnych mieszkańców takie najlepsze skarby, typu mąka i jajka. Przechodzimy do dzieci. Nie kupiłam Hani okularów, za to kupiłam Hani soczewki. I Hania te soczewki wczoraj zgubiła. Także znowu musimy zakupić okulary. Soczewki. Na razie się sprawdzają, myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Więcej planszówek i gier rodzinnych. To nam się udało. Wspólnie bawiliśmy się w pokoju zabaw i tutaj przy stole. Udało nam się też skorzystać z, z sali zabaw. Nie byliśmy natomiast w parku trampolin. Trochę się pochorowaliśmy, też mieliśmy takie weekendy nagle zaplanowane, czyli Jaś na przykład dostał zaproszenie na urodziny. Miało być bez cięcia, ale się nie udało, bo zadzwonił mi telefon. Także park trampolin nam się nie udał. Mam nadzieję, że uda nam się to w tym miesiącu. I co jeszcze? Udała nam się bardzo duża aktywność na polu, była świetna pogoda, także korzystaliśmy tyle, ile mogliśmy. A jeżeli chodzi o taki czas dla mnie, no to znalazł się też czas na książki, pielęgnację, wyciszenie i relaks. To by było chyba tyle. Tu patrzę na te swoje notatki, jeżeli chodzi o luty. No to teraz zabieramy się za marzec. Nie wiem, czy widzicie, trochę Wam tu pokażę rąbka tajemnicy. Zobaczcie. Marzec jest dosyć mocno tutaj zajęty, ale to też taki fajny miesiąc, kiedy wszystko budzi się do, do życia, przychodzi wiosna, więc planów trzeba mieć dużo. Organizacja. W planie są porządki w książkach, porządki w apteczce, przegląd butów i ubrań wiosennych, przegląd też zaproszeń komunijnych, bo zbliża nam się komunia i musimy coś wybrać. No i w planie jest też budowa kurnika. Mm, tak, chcemy mieć kury, także mam nadzieję, że się uda. No i powoli trzeba się szykować do Wielkanocy. Chcę sobie to wcześniej rozplanować, jak to będzie wyglądać cały tydzień. I jeżeli chodzi o, o podejście takie religijne i też organizacyjne w domu, także gdzieś to trzeba przemyśleć wcześniej. Jeśli chodzi o dzieci, no to mamy tak, przegląd rowerowy. Chcemy poszukać korepetycji dla Mileny, matematyka. Uporządkować rutynę wieczorną, czyli takie godziny wyciszenia, słuchowiska, książki. Tak jak wspomniałam, chcemy pojechać do parku trampolin. No i yy, zwiększyć zasób słownictwa z angielskiego.
I popracować nad takim, taką umiejętnością poszukiwania informacji. Mamy duży dostęp teraz i do książek, i do internetu, i wszędzie można, że tak powiem, szukać i weryfikować pewne sprawy i chcę tego dzieci może nie nauczyć, ale jak gdyby hmm, bardziej im to przypomnieć, jak to było, jak można szybko gdzieś znaleźć ważną informację. Jeśli chodzi o zdrowie, no to jak to wypada zwykle w marcu, czeka nas odrobaczanie wiosenne. Było w, na jesień, we wrześniu, także teraz marzec znowu. Chcemy więcej chodzić na basen, musimy też odwiedzić dentystę. I jeżeli chodzi o aktywność ruchową, no to też chcemy zaplanować, żeby było tego trochę więcej. Już obiecuję Milence, że zaczniemy biegać. Gimnastyka z dziećmi, no to się dzieje cały czas, ale powiedzmy, że uda nam się to jakoś zaplanować. No i spacery, no i wyczekane rolki. Także jak tylko będzie jeszcze cieplej, ruszamy z rolkami. Jeśli chodzi o zakupy, no to yy, czeka nas zakup oczyszczenia wody. To jest taka duża stacja do, do, z filtrami, z, nawet nie wiem, jak się to do końca nazywa, takie butle, które oczyszczają wodę. Zwlekamy, zwlekamy, ale najwyższy czas jest to zakupić. Chcę dokupić yy, parę rzeczy do apteczki domowej, yy, zakupić zaproszenia na komunię, yy, no i kupić miód. Pozostało nam tylko pół słoika miodu. I co jeszcze? I zaczyn. Zaczynę muszę też kupić. Jeśli chodzi o pracę, no to większy czas poświęcić na systematyczność. Zastanawiam się nad voice-overem, ale nie do końca jestem do tego przekonana. Yy, Przemyśleć muszę też shorty. Zastanawiam się też jeszcze nad takim filmem, czy nagrać taki film, jak wygląda nasz dom, czyli taki home tour. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak wygląda dom rodziny wielodzietnej naszej. Jeśli chodzi o działalność, no to musimy zaktualizować reklamy. No i jeśli chodzi jeszcze o, o filmy, o, mam w planach taki film Zero Waste i film Chemiczni Przyjaciele, także to się też pojawi wkrótce. No i został nam ostatni punkt, czyli Mama Time. No i tutaj w planie jest pielęgnacja, rozwój i relaks. No a głównie wszystko jest taką aktywnością naszą rodzinną, także myślę, że to będziemy pielęgnować i dbać o to, żeby, żeby działo się nadal.
Yy, mam taki też tutaj podpunkt, to są takie cele miesięczne. No i w większości to jest ym, co miesiąc to samo, czyli robimy wszystko, żeby spędzać więcej czasu razem, żeby być samowystarczalni, żeby pielęgnować wdzięczność i żeby ten rodzinny czas był dla nas taki gdyby najważniejszy. Także trzymajcie za nas kciuki, żeby w tym miesiącu się wszystko udało, a nawet jak nie wszystko, no to większość. I, i mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym miesiącu i podsumujemy to wszystko razem. Do zobaczenia w następnym filmie. No jeszcze Wam pokażę, co robi starszyzna. No zobaczcie. No. Mama miała chwilę spokoju. No. Pięknie. Dobra, no to na razie. Pa, pa.